Siemanko, witam bardzo serdecznie, ja jestem Maćko kropka P L, a wraz ze mną jest...
Klaudek z kanału Klawierek.
No właśnie, i dzisiaj może strolujemy, strolujemy takiego jednego naszego kolegę i my się nie będziemy odzywać y, do was, tylko będziemy tak normalnie sobie ze sobą gadać. Zobaczymy, czy się nabierze, pod koniec filmu się okaże, że to zrobiliśmy. No. Więc zaczynamy. Ym, ja tam dam link do kanału tego, tego oto pana. O tego o.
Jeżeli gracie na m c craft games kropka p l, to pod tym nickiem możecie mnie tam znaleźć.
Ale mi ladży, o Boże.
Ile F P S-ów?
Nie wiem.
F trzy. Ja mam trzydzieści pięć i trzydzieści cztery.
Zniszczę cię. Sześć.
Patrz, patrz, ej, patrz, patrz.
Co, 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 co?
Mamy dwie trzciny.
Wow!
Patrz, bo to było tak, a ja to zniszczyłem.
Psuj. A wiesz, że ja sobie zgarnąłem cztery chlebki?
A ja dwa chlebki i czterdzieści dziewięć mięsa.
Ja ci dałem dwa chlebki. A sam sobie wziąłem cztery. Cicho, cicho, cicho. Dobra, idę tam pomóc. Daj mi kobla.
Ja ci...
Daj mi kobla całego, jakiego masz.
Ja... No ja jeszcze pokopię.
No dobra. O, zombie. Idziemy go zabić. Ciukamy go.
Gdzie? Gdzie?
No tu jest, o. Zaciukałem go.
Wow.
Kolejny. Kolejnego zaciukam. Zaciukam go. Zaciukam go. Zaciukałem go.
Ej, mam pięć tego węgla, jedno żelazo, jedno, jedno złoto, jeden szmaragd.
I daj mi kobla.
Chwila, pokopię sobie jeszcze. Łap.
Który mnie pokopał?
Jak zombie cię zrzucił, ja go przed chwilą zabiłem.
No. O, będzie można podrespić na enchantowanie diaksowy kilo.
No.
Na spawnie jestem. Ty nie ma enchantu na spawnie, ej!
Jest.
Gdzie?
No czekaj, pokażę ci. Idę tam. I gdzie ty? A tu nie. Chwila, gdzie ty jesteś? A tu jesteś, chodź, chodź, chodź. Ej, za tobą.
A z diaks, no cicho. Z diaks, z czterech
Zamknij to okno!
No za to patrz!
diaksów. No kurde, nie drzyj się, mówię chyba coś do niego. Z czterech diaksów, dwóch bloków złota, dwóch bloków emeraldów i kowadła można zrobić mob spawner. Dobra, gdzie ty jesteś? Idę stąd. A no, jest enchant.
<sighs>
Enchant dla graczy, lepszy na mi. Dobra. Już chciałem wpisać P H. To. O, ty noc jest!
No.
Mobki tam są.
Nie.
Zrobię sobie miecz.
Nie ma, nie ma na mob spawnerze nikogo. Oprócz mnie, bo ja tutaj buduję.
No to dobra. Już się nauczyłeś, bo dużo razy widziałeś, jak ja to robię, nie?
Nie, jak ja uwidzie, jak ja widziałem u kilku youtuberów, jak oni to robili. To kiedy zaczniemy nagrywać?
No jak wybudujemy mob grind.
A, okej.
Chyba że zbierzemy wszystkie itemy i zaczniemy od nowa na nagrywanie.
Nie no dobra, jak zbudujemy mob grinder, już tam pokażemy, że jesteśmy tacy fajni, tak w ogóle. No.
Rozwal, bo ja nie mam tam. Dobra, to też już można rozwalić. Rozwal to.
Okej. Klaudek, no to dobra, to dasz mi ten, yy, tro-, ten kobel?
Ja ci dam, bo mam dużo.
Dobra.
No ja jeszcze kopię.
Bo ja tu farmę chcę zrobić jeszcze. Żeby nam tu nie przeszkadzało przy tym o.
No już, ja teraz.
Ale nie, to na dole na wyspie zrobimy.
Nie!
Budujemy bardziej wyspę, bo tam się nie respią e, slimy. Na tym serwerze się nie, resp nie respią slimy na wyspach. Dobra, e, trochę jest już wybudowane. Ja wybuduję grinder.
A.
O!
A, ła! Ty, mucha mnie ugryzła.
O Boże.
Serio, mucha mnie ugryzła.
Ej, spadłeś?
A?
No.
Nie, mnie wywaliło z serwera za flya, bo tego. Eee, no.
A nie, jesteś. Ej, uważaj, bo szkielet!
<laughs> Spadłeś.
Zombie! Ja chyba...
Weźcie tam pozabijajcie. O, mam arena. Świst. Fuck. Spadłem jak
No i to jeszcze jaki lol. Trollololo.
Dobrze, no.
Trollololo.
Zapal salonka. Klaudek, ty wiesz, o co chodzi, nie?
Ale co?
No, zapal salonka.
O nie. Boże, facet.
Nie jestem facetem, jestem chłopakiem. Mojej dziewczyny. Eee, ten, poproszę pana Maćka na górę.
Po co?
Bo pan Maciek musi rozkopać kobla.
To se zrób kilof, ja ci przyniosę zaraz kilof.
No, przynieś.
Kamienny.
Przynieś patyk, piesku, przy, przynieś.
Przynieś pies.
A czy ty chcesz spaść, Klaudek?
A ty?
Ty chyba bardziej się do tego pchasz. Bo pchasz się jak dziki.
No, jak dzik ode mnie z klasy. Ma takie nazwisko, Darek Dzik. Dzik jest dzikiem, jest zły.
Jaki ten, ten on mnie chciał pokonać.
O nie! O ty! O ty, szujo. Ty zniszczyły... Ty zniszczyłeś farmę wielką. Oddaj nasionko złodzieju.
<laughs> Masz. Proszę posadź.
Dobra, przez łap, woda rozwala, dziękuję. Pamiętaj, to Dajesz tę wyspę na własną odpowiedzialność. Ja mam mam ja odpowiedź. Weź to rozwal.
Co?
Te, te dwa, co tak stają.
Właśnie znowu zacząłeś pierdzieć, wiesz?
O, o. Może już w ogóle nic nie będę robił. Weźcie, zapraszajcie na parkura.
No, ale chodź, muszę ci coś przy parkurze pokazać.
No, chodź.
Idziesz czy nie?
Czekaj.
Bo ja tu mam dla ciebie kilka surowców.
A ja mam dwa żelaza, jedno złoto i węgle.
O, nie da się zrobić siodła. Mówiłem.
No idziesz czy nie?
No to chodź na górę, bo ja tu buduję mob grinder. Chcesz sobie enchantować itemy? No właśnie.
Dobra, to skoro tak, no to... To był właśnie odcinek z Trolla i z- wraz ze mną był...
Klawierę, inaczej Klaudę.
No właśnie. To cześć, siemanko, do następnego odcinka, do usłyszenia.
I jeszcze kto był?
Jakiś, jakiś podmiejski żul. Zostaw łapkę w górę, komentarz i może zasubskrybujesz. No to teraz...